To tak łatwo nie wychodzi pod śrubokrętem jednak. Ciężko, ciężko. Bo jeżeli ktoś dotarł do tego miejsca, niech powie. No dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Można powiedzieć, że dzisiaj pierwsze prace przy naszym Fiacie. Zaczynamy od akumulatora. Ostatnio musieliśmy go odpalać na kable przed wizytą u mechanika i dzisiaj stwierdziłem, że podepnę prostownik na jakiś czas. Stało około tygodnia. Dzisiaj auto odpaliło bez problemów. Temperatury wahały się od zera do, do kilkunastu stopni, więc nie było tragedii. A więc tak, tu mamy taki prostowniczek. Teoretycznie powinien automatycznie sobie znaleźć, jaki to jest rodzaj akumulatora. Pokazuje około czterdzieści procent ładowania, dwanaście woltów. piętnaście stopni to jest bodajże chyba temperatura otoczenia, bo około tyle stopni może być dzisiaj. Albo tutaj, po prostu w tym miejscu. Eee, no i co? Tak to wygląda. Nie wiem, jaki to jest akumulator, nie wyciągałem go jeszcze. Tu rzekomo pokazuje, że to jest A G M lub żelowy. Nie wiem dlaczego tak. W takim razie i słychać, jak zaczął pracować. Czas start. Odpalam go o godzinie trzynastej. No i zobaczymy, jakie napięcie będzie pokazywał, nie wiem, za godzinę, za dwie lub trzy. A ja idę rozpoczynać pracę w innym miejscu. Dzisiaj będę walczył z tą zabudową. Zobaczymy, ile uda mi się dzisiaj zdziałać. Jak to jest przykręcone. Widzę, że po części na nitach, po części na śrubkach. Eee, te zaślepki będzie trzeba zdejmować. Będę dzisiaj z tym działał. No, także to muszę usunąć to, co jest za mną, tą, tą zabudowę, która tutaj już była. E, muszę przygotować ścianę tak, żeby e, była goła blacha, bo z drugiej strony mamy wgniotkę, e, więc przed oddaniem samochodu do mechanika musimy to posprzątać. Także ja zabieram się za pracę e, i postaram się zdać wam relację, jak poszło. Jednak małe sprostowanie. To tak łatwo nie wychodzi pod śrubokrętem jednak. Dobra, już na to wpadłem, że muszę to wziąć w ten sposób, złapać, cyk, kombinerkami i pociągnąć. No, takie rzeczy.
No i teraz taka sytuacja, jak to zawsze nie może iść gładko. Po zdjęciu oczywiście takiej pleksy pokazuje się blacha dodatkowa jeszcze. Oczywiście też na nitach. Także oczywiście cieszę się. Zbieram złom. No, to lecę dalej. Oczywiście nie mogłoby być za łatwo pod tymi blachami. Są takie wsporniki aluminiowe. Myślałem, że uda mi się rozwiercić je, ale no nie bardzo, ponieważ śruby przeszkadzają w tym, więc najpierw trzeba odkręcić śruby, później rozwiercić te kątowniki. No i oczywiście ciekawe rzeczy zaczną się tutaj, ponieważ trzeba będzie rozwiercać całą listwę. To się udało powyciągać, ustrojstwo. Tu są na szczęście wkręty. No ale z tym będzie trzeba sobie jakoś dać radę. Powiem wam szczerze, że zleciało mi troszkę yy, dzisiaj. Mamy godzinę siedemnastą. Przypomniałem sobie o tym, że akumulator się ładuje i jak to wygląda w tym momencie. Jest full. Nie wiem, ile mu to zajęło, ale jest full. Pokazuje takie napięcie w tym momencie na akumulatorze. Zobaczymy. dwanaście dziewięć. Właśnie go w tym momencie odpiąłem. Sam nie wiem, czy to dobrze, czy źle. cztery godziny w takim razie się ładował, bo o trzynastej podpiąłem. cztery godziny, więc chyba jest dobrze. No, to może kolejne dwa tygodnie stać. Słuchajcie, wpadłem na to jeszcze, że za dwa dni będę tutaj jeszcze kilka rzeczy robił i stwierdziłem, że sprawdzę napięcie, jakie będzie na akumulatorze, żeby zobaczyć, czy prąd gdzieś ucieka, czy, czy gdzieś jest pobierany, bo tak jak mówiłem, był problem, żebyśmy ostatnio odpalili Fiata. A no i jeszcze zobaczyłem teraz na nagranie. Przepraszam Was za jakość tego filmu, ale jest to nagrywane telefonem, a sami wiecie, że jak troszkę brakuje światła, to telefon nie daje rady, bo gdybym już wyszedł tutaj na zewnątrz, to by było całkowicie inaczej. No ale wymyśliłem sobie, że będę nagrywał w środku, więc no jest zdecydowana różnica. No dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj pogoda nie dopisuje, deszczowo, więc na szybko się witam z zewnątrz i wchodzimy do środka. Jeszcze zostały mi drzwi do rozebrania, bo wczoraj już nie zdążyłem, to znaczy przedwczoraj, bo przed chwilą, dla was przed chwilą, a dla mnie przedwczoraj. Eee, dlaczego ja stoję na zewnątrz? W każdym razie idę sprawdzić, jak tam akumulator. Eee, no i będziemy obserwować, co się będzie dalej działo. Dzisiaj w planie jest demontowanie boku i demontaż podłogi.
Dobra, powiem wam, zmęczyłem się troszkę. Kawka. Można lecieć dalej. Dobra, ja już jestem w szoferce, no i będziemy... O, coś tu troszkę mi się nachlapało. Ja już w szoferce, no i będziemy sprawdzać to napięcie. dwanaście trzy. trzynaście stopni pokazuje, że mamy tutaj i dwanaście trzy mamy napięcie. No i teraz pytanie, czy to jest ok, czy nie. Takie paski LEDowe są założone na, na pace, których używałem dosłownie może piętnaście minut, więc pytanie, czy coś pobiera prąd. Auto było otwarte. Nie wiem, czy to ma znaczenie, czy nie. Możecie dać znać w komentarzu. Powiem wam, śrub tu nie widać. Nie da się ich za bardzo ruszyć. Nie. Bardzo ciężki temat. Tu się udało jedną odkręcić. Tej raczej też nie ruszę. Na szczęście nie muszę odkręcać tych imbusów, bo to jest tylko w podłodze. Ale powiem wam, to będzie bardzo ciężka przeprawa z tego co widzę, bo te śruby naszły już brudem, rdzą i, i nie chcą odchodzić niestety. Więc od początku pod górkę. Ciężko, ciężko. No, po prawie ponad godzinnej walce udało mi się zdjąć jedną płytę. Od spodu płyta nie wygląda źle. Ale widać, że delikatna rdza gdzieś tam się pojawia, zwłaszcza właśnie przy tych miejscach łączeń, czyli gdzieś tutaj prawdopodobnie woda pomiędzy płytami się dostawała. Bo sam, sama z siebie blacha jest ok. Ewentualnie no właśnie w takich miejscach gdzieś tam się pojawiało. Ale to zrobimy sobie Z tym porządek będzie cacy. Teraz co? Muszę poprzenosić tą część, albo tutaj część na razie podkręcać, poprzeczyszczać te śrubki i później przenieść to wszystko na drugą część, ewentualnie część tutaj za mną. Także bawimy się w Tetris. Słuchajcie, dobrze robi to u rodziców na podwórku, bo tata ma chyba wszystkie narzędzia świata, na przykład taki szpikulec. O. Prawie jak kapitan Hak. Bo mogę nim sobie wygrzebać cały brud, zanim będę próbował to odkręcić. Także kapitan Hak i do dzieła. Udało mi się rozebrać tą podłogę. Jeszcze czekam na odbiór tej zabudowy. Wtedy będę mógł sobie usunąć całkowicie tą podłogę, zobaczyć, co tam pod nią jest. Jeszcze zostały mi takie rzeczy tutaj do usunięcia. Muszę to wszystko ładnie porozwiercać, ale co najważniejsze, okularki. Okularki, ponieważ no widziałem u co po niektórych na profilach, że pojawiły się problemy z oczami, jak opiłki wpadły, dlatego grunt to bezpieczeństwo. E, oczywiście to jest takie pierwsze e, zamiatanie po prostu tego, co było pod, pod podłogą, żeby można było w ogóle zobaczyć, w jakim ona jest stanie. To oczywiście będzie tysiąc razy jeszcze myta, ale co? Podłoga nie jest w najgorszym stanie. W takich miejscach newralgicznych, czyli tu, gdzie były śrubki, jakiś styk pomiędzy płytami troszeczkę się pojawiło. Większość tego to jest jeszcze błoto, które, które zejdzie. Nie jest źle. Jest troszeczkę, o, w tych miejscach właśnie, gdzie płyta przylegała, tu były śruby. E, tam zaglądałem, nie ma tragedii. E, tutaj będziemy musieli troszeczkę podsprzątać. Jeszcze tam się gdzieś woda dostawała. Ale generalnie jestem mile zaskoczony e, tym, w jakim stanie jest ta podłoga, bo z tego co wiem, to bywa różnie. Mamy szczelne drzwi, przed chwilą padał deszcz dość mocno. Świeciłem sobie latarką gdzieś tam, nic tu nie wlewa się z tego, co zauważyłem. Jeszcze oczywiście zrobimy test na jakiejś myjni, jak już będzie, powiedzmy, auto odebrane od blacharza, bo w przyszłym tygodniu auto jedzie do blacharza. E, mamy tam taką małą wgniotkę, przez to też musiałem tutaj rozebrać tą e, zabudowę, żeby był e, dostęp do Rozby- rozebrania tej szyny. Mm, jeszcze mamy tam troszeczkę z przodu takie miejsca, gdzie lakier schodzi. Postaram się to jeszcze nagrać przed oddaniem samochodu do, do lakiernika, żeby w przyszłości przy sprzedaży nikt mi nie zarzucił, że tam była jakaś kolizja czy coś takiego. Auto jest bezkolizyjne, po prostu chcemy go po, y, troszeczkę doprowadzić do porządku. No i co? I mam nadzieję, że to jakoś pójdzie powolutku do przodu. Dobra, słuchajcie, jeszcze na zakończenie tego odcinka sprawdzimy napięcie. Tam się świeciły takie paski LEDowe, pewnie widzieliście na wideo, które są na zabudowie. Zobaczymy, ile teraz będzie pokazywał akumulator. Odpinamy. Nie wiem, czy cokolwiek tu będzie widać. Jedną ręką to tak średnio. Iskra poszła. dwanaście jeden. Nie pamiętam ile było. dwanaście chyba trzy. Nie wiem, dlaczego on pokazuje tutaj, że to jest A G M żel. Powinien być chyba standard. Nie wiem w ogóle, co to jest za akumulator. W zasadzie. Może tak ma być. Jest dziewięć stopni. No. Dobra, w takim razie ja się z wami już żegnam w tym vlogu. Jeżeli wam chociaż troszkę się podobała taka forma, to jest nasz początek dopiero budowy. Jeżeli chcecie śledzić, co się będzie działo dalej, nasze wzloty i pewnie i upadki, zapraszam do subskrybowania kanału, zostawienia tam kciuka oraz komentarza. Komentarze jakiekolwiek by nie były, nawet może być uśmieszek. Albo jeżeli ktoś dotarł do tego miejsca, niech powie naleśnik, jeżeli nie będzie pomysłu na komentarz. No i tak jak mówię, jeżeli będziecie ciekawi, co będzie się działo dalej z zabudową, zostawcie suba i śledźcie. Na razie, cześć.